Dobra, tym razem intro robię bez mema. Film ten dedykuję dla kolegi Maćka. Prosił o polską wersję recenzji Bardotki z Roco, więc proszę bardzo. Ahoj wszystkim, witam w następnym unboxingu. Dzisiaj będę recenzował model firmy Roco, a dokładnie lokomotywy ZSSK Cargo serii 752. Obecnie ZSSK Cargo jest przewoźnikiem towarowym na Słowacji i jest pełną własnością państwa. Jest także jednym z największych przewoźników towarowych w wcześniej wspomnianym kraju. Jak wspomniałem wcześniej, będę recenzował model firmy Roco, a dokładnie lokomotywę serii 752. Zanim zaczniemy unboxing, spójrzmy na historię prawdziwej lokomotywy 752. Seria 752 to lokomotywa wielozadaniowa z silnikiem spalinowym, która zyskała przydomek Bardotka lub Brigitte po francuskiej aktorce Brigitte Bardot, ze względu na swój charakterystyczny wygląd zewnętrzny. Od 1966 roku do 1971 roku wyprodukowano 230 sztuk dla kolei czechosłowackich albo CSD w skrócie, w fabryce CKD w Pradze w dzisiejszych Czechach. Zapomniałem wspomnieć wcześniej, że lok posiada DCC i ma dekoder dźwięku firmy Zimo. A teraz przejdźmy do rozpakowywania. Więc mamy tutaj pudełko, taki sam materiał używany do opakowań modeli, taki sam rodzaj opakowania jest u mojego 2M62, które recenzowałem jakieś parę miesięcy temu.
I oto jest on. Oto lokomotywa, prosto z pudełka. A w pudełku mamy dodatkowe części do tego loka. Chciałbym wspomnieć, że trąbki do tej lokomotywy są właśnie w tej torbie. Ciekawe, czemu ich nie dodali fabryce. Tutaj mamy detale metalowe, które możesz sam przykleić na lokomotywę, jak chcesz, ale ja tego akurat nie będę robił, bo nie chcę zniszczyć farby na tej lokomotywie. Mamy numer seryjny i numer inwentarzowy lokomotywy. Po tej stronie mamy tablicę fabryki. Tu też mamy tablicę fabryki, a te niebieskie kwadraciki są logo firmy, czyli ZSSK Cargo. A na samym dole pudełka mamy instrukcję do przyklejenia detali metalowych, instrukcja obsługi po czesku, słowacku, niemiecku, angielsku oraz francuski. Instrukcję dekodera dźwięku po niemiecku, angielsku, po francusku oraz Dutch albo Holandia i schemat części zamiennych. A teraz przejdźmy do detali na lokomotywie. Oto lokomotywa z bliska. Lok ma więcej detali, niż się spodziewałem. Na przykład dość w miarę widywalna tabliczka firmy, która zbudowała ten lok. Wycieraczki na powietrze. Dłuższe węże znajdują się w tej torebce, której pokazywałem wcześniej. Prawidłowo wystające uchwyty. Drabiny odpowiednio namalowane. Stosy wydechowe. Stos silnika spalinowego. Kabina jest zielona, a układ pulpitu nie jest dokładna, jak w oryginale. W miarę dobrze odczytywalne miary, wagę i napisy na podwoziach. Teraz przejdźmy do dźwięku. Witam na moim zabałaganionej makiecie. Tu mam prosty tor testowy i moje sterowanie DCC. Sterowanie, które obecnie używam, to firmy Bachmanna Easy Command Controller. Nie pozwala mi użyć większości zaprogramowanych dźwięków w dekoderze, więc w prawym rogu filmu umieszczam wszystkie funkcje dekodera.
To jest praktycznie koniec filmu. Jak chcielibyście kupić lokomotywę dla siebie, w opisie zostawiłem dla was kilka linków do sklepów modelarskich, których sam osobiście polecam. Dzięki wielkie dla Wojciech Cupiał za pożyczenie mi swój materiał na zrobienie tego filmu. Link do jego kanału będzie w opisie. Dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia w następnym unboxingu. Cześć!